Arta kolację je.
Arta kolację, no to smacznego.
Chyba że te dwa STB-ki tutaj bardziej. Pomyśl.
Może zobaczymy.
Tak, bardziej wycofane. Ja też bym był za tym.
no, Obronę gramy, no dobra.
I nie stójcie, Jarek, nie stójcie
tak,
obok siebie.
Koło siebie za bardzo.
Wiem.
O kurwa, spot.
Ty co, Jarek, staniesz tutaj Na początek?
Spot. Bardzo dobrego spotera mają.
Tu zostań, tak.
Wystarczy spotnąć tutaj wieżę, zająć do środka, to będziecie mieli się.
Tak,
Nie pod kamykiem, tu fryta, tu już fryta.
No to tam jest ten, w tym krzaku jest. Możecie...
Spokojnie, bo oni grają, wiesz, Tak samo, więc...
EBR.
Ech, mają na boostach tego lighta. I gdzieś tu musi stać.
No to blindujcie tam.
Ja, poczekajcie, już wrzucam tam.
Fryta,
Tu można artą.
Oho!
No comments.
O,
Tutaj snajpią 4 czołgi z tej górki.
To dlaczego cię?
Bo dostałem spota, a nie powinienem. Musi być albo tu, albo tu ten spotter. Nie ma szans, żeby mnie stąd spotnął.
Ładnie, ładnie.
Przegramy swoje, jest Fryta, Fryta, kręcisz się jak gówno w przerębie.
Eber. Eber!
W tym krzaku powinien stać, co Stoisz wyżej.
Kurde.
Nie mogę tam stać, dostałem spota, to zjechałem na dół.
spotować.
Na kole Eber.
Bo się kręciło, jakbyś stał.
Ale nie fart.
Ktoś go musi dobić.
Kurde, nie trafiłem.
Rudy hajeczkiem, nie?
Eber ucieka, czy nie?
Ucieknie.
I nie strzelaj do niego. Chief z lewej, chief z lewej.
Dobra, macie wszystko wyspotowane.
Na gęsi, chief.
Adrian, weź lufę.
Mówiłem ci, żebyś nie strzelał.
Spot nie dostałem.
Strzelaj, bo ja Żeby STB pomóc.
Strzeliłem, dobra, spokojnie, spokojnie.
Jarek z Frytą możecie się kłócić?
Ładnie.
Spokojnie, spokojnie. Ile Eber masz życie?
400.
400.
Okej.
STB, jak dacie radę tego chiefa wyświecić, to ja wam pomogę.
On tam stoi cały czas, wiesz, także spokojnie.
Gumeziego robią te Polaki.
To na spokojnie jest Eber. Eber.
Trochę bardziej w prawo.
Dobra. Zróbmy tak, bo tu sobie jeździ Eber.
Eber.
2,60 TP po 12 minucie tam.
Gumy nie Na razie.
2,60 TP po 12 minucie tutaj.
To ja z kactankiem pojadę.
Ja niech ktoś jedzie, bo ja za muwaty jestem.
No ja też to. Aha, dobra, to ja też jestem.
Tylko zrobimy tak, że tu jeden mecz zostaje, drugi jedzie gdzieś tu, a tu 60 TP zostaje, bo my gramy obronę, nie musimy ich pchać.
jedzie.
Eber znowu wjechał w krzak, także możecie tam bajdować.
u góry.
Dobra, puszują. Polaka bije.
Dobra, to dojedźcie medami, medami dojedźcie, medami dojedźcie.
Bijcie te Polaki. Bardzo ładnie, bardzo,
Bardzo ładnie.
Fryta, ty na razie stoisz.
Tego, co mam mniej.
Fryta, stoisz i patrzysz na Chieftaina.
Chieftain.
Właśnie patrz.
Chief jest KD.
Gumi spokojnie, gumi spokojnie.
Arta KD. Tu stoi.
Uwaga, BR.
Nie widzicie ich tu?
Widzimy, widzimy. Ja strzelam ciągle.
Dobra, w dół, Fryta, w dół, w dół, Fryta.
Zróbcie, Jarek, tego EBR-a.
EBR, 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 żeby mnie nie wyspotował.
Jak wyjedzie, to zrobimy.
Fryta. Bardzo ładnie.
Górka.
Już Fryta nie wyjeżdża, Fryta nie wyjeżdża.
Ja go zrobił.
Dobra, na spokojnie, gramy z nimi, gramy z nimi. No, 60 TP, spróbujcie zrobić tego Chieftaina na wieżę.
Uważaj tam.
On gra hajk, przecież hajkami go wyrąbiecie. Ja wam pilnuję ebole, ja wam pilnuję ebole.
Schował się.
Dobra, to macie 60 TP teraz, na spokojnie.
Dobra, spokojnie, skoro tak naprawdę wyjechali, tak? To znaczy, że im się zaczyna śpieszyć. Gramy swoje.
To bardzo dobrze.
No tutaj do nim pograć.
Ten 907 na spokojnie. Dobra, ja go tu farmię, spokojnie. 60 TP.
Arta KD.
Ja bym dojechał tutaj do tej górki, bym ich bił od boku.
Nie słyszę cię, Fryta.
Ja bym dojechał do górki tutaj i bym bił od boku.
Nie,
To
Nie, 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 bo cię sfarmią przecież od boku. Spokojnie. Gumi na spokojnie, masz jeszcze 1000 HP, luz. Te 60 TP trzeba wyciągnąć, te 60 TP, które jest tutaj.
Raszują
Nie ruszaj.
To mi się wydaje, że powinniśmy tutaj to wyczyścić.
No to dojeżdżaj
Trzy czołgi
To Dojeżdżajcie 60 TP, dojeżdżajcie, a STB na górkę szybko zaraz.
60 TP.
Dojeżdżajcie szybko 60 TP.
Dobra.
Tu pilnujecie tymi. EBR-em tu na pasywa, tu na pasywa.
Adrian, no
Środkiem jedzie Chief.
I teraz tak. Pełne 60 TP wjadą tu.
Tak,
I w tym samym momencie Jarek wyjedzie z Frytą na to.
tak, bardzo dobrze.
Dobra, to czekamy, czekamy.
Arta jest tu.
Fryta nie wjeżdża.
Jezu.
Tego 60 TP możecie tam gumi spróbować.
Na gąsce Lewo 60 TP Chrisu.
Ale tutaj
Chief.
Czekajcie, ja mam 3000 HP, to ja pojadę.
Loduwa, Arta loduwa.
Faza strzał i przejeżdża na lewo.
FV i dwa Chiefy są z naszej strony.
Tam nie wyjadą STB-ki.
Mhm.
STB-kami tam nie wyjedziemy, możemy wam pomóc od tej strony, ale to wszystko.
To niech 60 TP w to.
Arta.
Za dużo ich nas ciągnie.
Dwa Chiefy snajpią.
Może cofnijcie tymi 60 TP. Nie ma sensu wyjeżdżać, jesteśmy w takim krosie.
Tak.
To nie.
Musicie zniknąć, poza spotem grać.
Tak.
Róbcie to, jak możecie.
Tam jest za dużo.
Przyjmujemy no bo jeszcze 60
Ładnie, Ebole z HK.
Na HK jest.
Dobra, dobra, spokojnie, oni muszą wyjechać, to nie my.
Tak, więc na spokojnie, grajcie teraz safe. Pomagajcie im tutaj po tej stronie, po tej stronie.
Medy EBR-a, medy EBR-a.
EBR.
Bigo.
Adrian, nie.
Z tyłu biją.
Biłem się chyba.
Z tyłu biją, z tyłu, z tyłu, z tyłu.
Czekaj, bo na nas patrzy cały czas.
No i ten wyjazd z Polakami to był bez sensu.
Ale po co nie, wy tam nie wyjeżdżajcie.
Grajcie na wieżę, grajcie.
Grajcie na wieżę, spokojnie.
Cofnijcie do tyłu.
Wyjazd był bez sensu na to.
Dobra, już, już. Tarek.
Nie był bez sensu, bo jest bardzo dobrze.
Tarek. Tarek.
Tył, tył, 260, patrzcie.
Tarek. Tarek.
60 TP, spokojnie.
Tak.
Obróćcie się.
Staraj się. Tarek, staraj się wrzucać tutaj.
Spokojnie, EBR-y padły, teraz na spokojnie.
Jest dużo
Tak, to wrzucaj.
Cały czas tutaj celuję i wrzucam, tylko przeładować muszę.
Dobrze, Dobrze, dobrze.
Przecież cały HP, co zostało lodówce, to dzięki mnie.
Bardzo
Dobrze, spokojnie, 8 minut mają, 8 minut, żeby to rozbić.
Nie ma się co spieszyć przecież.
Tylko cały czas na nas patrzy, bo
Gumi spokojnie, Gumi nie spokojnie.
Oni są już dość obici, no.
Tak, spokojnie gramy, spokojnie. Mamy artę, która wrzuca ładnie.
Fryta nie zgarnie, Fryta nie zgarnie.
Gumi, ty uważaj z cofaniem do tyłu, bo tu 260 będzie miał na ciebie przestrzał, jak będziesz na spocie.
Nie wierzę, że prowokuje.
Dokładnie.
Wiem.
Mhm.
Cofnę do
Adamo, ja jestem cały czas na spocie, nie?
Kicia i Adrian odjeżdżają.
Arta KD.
Nie cofaj, nie cofaj do tyłu nigdzie.
Ty też?
Ja też.
Co kicia Adrian?
Tego 60 TP
Odjeżdżam od siebie, bo biję was podwójnie.
Wola nas.
Ja nie słyszę, co mówi Drum Drum.
Mówię, że biję was arta podwójnie.
Nie rób zamieszania.
Tak, spokojnie.
Gumi, może ty sobie tu coś
Darek, za ile wrzucasz?
Już rzuca. Strzelił właśnie.
Już strzelił z HK.
Gumi, możesz tam wskoczyć pomiędzy te budynki i grać sobie na tego 60 TP, nie?
Wiesz co, ja chcę jeszcze mieć...
O, masz na HK.
Kończę. A nie, 3 sekundy.
Przeładowuję.
A mam hajka specjalnie, Gumi. Mam specjalnie hajka.
Dobrze, kończ, jak będziesz
Gumi spokojnie, Gumi spokojnie, spokojnie. Nie, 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 nie.
Arta nas wyry.
Ale Gumiego w końcu wymyślą, że da się tu przestrzelić.
Ja mówię, że nie stójcie w tym samym miejscu.
Jeździcie, będzie ciężej im.
Rozprawcie się.
Gumi, ja idę powiedzieć, żeby spróbowali obstawić, żebyśmy jakby nie zdążyli.
Adrian, nie cofaj. Nie
Nic gdzie nie chodź na razie, poczekaj.
Czekaj chwilę.
Chciałem muszę cofnąć, bo mnie Arta skończy.
Ładnie.
Brawo, brawo.
Darek, dalej, tak pracuj, spokojnie.
Jestem cały czas spokojny.
Gumi, nie cofaj, na razie nie mają bicia na ciebie.
Dwa czołgi na dobicie są.
Mam pytanie, jeden mecz z tych przejdzie tutaj do Ebera, czy nie ma szans?
Adrian,
Mogę
Nie ma szans, będzie jechał po otwartym.
6
Może być ciężko.
No to nie, to nie.
Nie, 260 go zbyt świeci.
Kaper przypilnuje, jak damy radę, to będziemy wchodzić.
Kapitan, ja cię nie słyszałem.
Skąd Ebola?
Ja bym to raszował.
A ja go mi tu.
O kur...
No, są na dobicie wszyscy tutaj.
My też.
Darek, za ile wrzucasz?
To spokojnie, już strzelił, strzelił właśnie.
Kactang jest pełny, no dobra, stoimy.
Strzeliłem, Ebola mi się wyjechała, myślałem, że ją trafię, ale już tutaj poprawiam na tej górce.
Poczekaj, niech Arta wyciągnie chociaż chifa stąd. A ty Gumi tu sobie wiedź, o właśnie, i tu będziesz bezpieczny. Tylko nie wyjedź za bardzo do przodu.
Wiesz, jak zwiększysz jeszcze tą górkę bardziej.
Może z HK uda ci się bolec z zaskoczenia wziąć.
Czekaj, Fiszu. Jak zwiększysz tą górkę bardziej,
Gumi, uważaj, żeby cię z lewej, żeby
Super.
to my będziemy mogli, wiesz, coś zrobić z STB-kami bardziej.
Dobra, i cofaj się, cofaj się.
Drugiego też masz na HK, nie?
Wybity są.
Tu podjeżdżałem cztery czołgi na
Cofaj się, cofaj się, Gumi.
Staraj się.
Cofaj, cofaj.
Nie, nie, spokojnie, Gumi jestem bezpieczny.
Tak, tylko
Dopiero muszą tu cofnąć, żeby go bić.
sobie po środku, tam gdzie kicia.
Chieftain ucieka.
Uciekają Chieftainy, STB-kami musicie
Ładnie.
Tak, dobra, STB-kami przyciśnijcie, a tutaj możecie razem, pełne czołgi.
Tego.
Pełne czołgi.
Chiefami do Gumiego i wyjedźcie na
Jedziemy.
Pełne czołgi tylko do Gumiego.
Ale niech STB choć jeden spot nie chwała.
Przepuść nas.
Jestem na strzała od Arty i jeżeli się nie schowam, to mnie rozjebie.
Wjeżdżają.
260 razem robimy.
Ale musicie
Biją, zobacz.
STB-kami też.
260 robimy.
Za dużo
Chłopciu.
Jedziemy, jedziemy, jedziemy.
osób gada.
Za dużo
Do przodu, do przodu, przód.
Ja nie słyszę w ogóle kolejki od Kermita.
I zróbcie 260.
Fryta,
Dzięki
Medami.
To obok.
STB-ki razem.
Jedź za nią, chodź, chodź tu. Obkrążymy ją, jedź, oni nam nie
Y,
Kactank, obróć się na to.
Fryta, nie podjeżdżaj do S-Conquerora, nie podjeżdżaj.
Czekajcie, że mi damy.
FV jeszcze przeżył.
Kurde, nie weszło.
FV na 130 Fryta.
Dobić za kamieniem.
Kończcie i chowajcie się medami.
Faza, wrzucaj za kamyk w FV.
I uważaj FV. Uważaj FV.
Tylko ty się schowaj, niech Arta tam kliknie.
Ściągnął mnie.
Dobra, spotujcie, spotujcie, jeśli możecie tylko.
Arta masz.
Jest szmata.
Dawaj, faza,
Panowie, uspokójmy się.
Nie no, słuchajcie, no.
Budynek zdemontować?
Spokojnie.
Dobra, ja na gąsce, ja na gąsce, ja go...
Fryta, nie wyjeżdżaj wyżej.
Czekaj,
Fryta, nie wyjeżdżaj wyżej.
Panowie, bitwa jest Wygrana, gramy już spokojnie.
Brawo. Spokojnie. Też jechali na boostach, nie wyszło.
Mam Chieftaina.
Dobra, gramy na czas, spokojnie. Grajcie mądrze.
Może zagramy następną bitwę też.
Spokojnie, spokojnie.
No jest spokojnie, jest trzy czołgi.
Fryka,
To jest ważniejsze.
Adamos, jak będziesz mi krzyczał...
Ja jestem pełny. Cichutko, cicho panowie, cicho. Ja jestem pełny, ja mogę spotować.
Wjedź w krzak, bo on ci i tak nie wykryje, to jest lodówka.
Kermit, weź to rozstawiaj.
Darku, jeżeli...
Fryta, wjedź w krzak.
Darku, jeżeli mógłbyś rzucić...
drzewa i masz go.
Już 5 sekund.
Dobra, już.
Brawo. Jedźcie już jolo tymi 60 TP i...
Tylko pełnymi.
Chrystus, skończ go, Chrystus, skończ go.
Chieftain na środku.
Jadę na niego, jadę.
Brawo.
Ja nie jestem w stanie zrozumieć żadnego polecenia od Kermita.
Rozumiem cię, rozumiem, też był...
Za dużo w pewnym momencie osób gadało, ale jest dobrze. Wyszło na dobre, więc nie ma co narzekać.
A na bieżąco reagować szybko.
Czy ktoś wie teraz, jaka bitwa jest nasza?
Super się udało, zajebiście.
Nasza jest, ale...
9000 uszkodzeń.
Dobra, ale... Zajęta jest Aletus.
Nie jest zajęta, bo to jest nasza.
Tam Taper wszedł ten na...
To niech ktoś idzie do Tapera, proszę, ich jest Ruinberg.
Sorry, że spadłem jak nob.
Dobra, wychodzą nam, wchodzimy.
Studzianki, czyli brat na Studzianki to co było.
Jeszcze raz, jaka prowincja?
Aletus.
Nie Studzianki to... Czy Studzianki to są?
Studzianki, Aletus, no.
Dobrze.
Gumi, gdzie stoisz?
Lepiej nie.
Chrisu, ty stajesz sobie tutaj, w tych rejonach.
Dobra.
Pewnie medami będą jechali tam.
Kermitku, czy dobrze stoję?
Dwa ebery.
Może być. Nie będę krzyczeć.
Fryta, tu miałeś jechać.
Górki nie ma nic.
Dobrze, ja tam jadę, tylko
Ale tak zagradza, że wiesz.
Super Kong.
Jadą
GW-kiem od razu go wyciągaj.
Tam jest taka snajpa, że szok.
Brawo, Rudy.
Rudy, mówiłem delikatnie.
Nie, ja gram dzisiaj.
Rudy, bardzo dobrze zagrałeś. Wiemy, gdzie są.
Okej. Dobra, to tu dojedźcie na spokojnie, WZ tam możesz tutaj na spokojnie.
A tutaj już patrzę, coś próbuję
Bardzo ważne, bardzo ważne.
Bardzo ładny kicia.
Jedzie partę.
Nawet mnie nie wyspotował.
Bardzo dobrze, tak ma być.
Musicie go bać.
Chief jest.
No już są. Zajebiście.
Medy już są tu.
Dobra. Zajebiście.
No spokojnie, Gumi, co jest?
Spokojnie, spokojnie, ten med go właził ładnie w dupę i bił. Ty Gumi się schowaj gdzieś za budynki.
No schowałem się, tylko zebrałem.
Mnie tu EBR jest na pasywie i EBR...
Ja mam tutaj bicie na te chieftainy na razie, więc
Mogę tu WZ-ką podjechać?
Jarmi też się schowaj. EBR jedzie.
Spota dostałam.
Brawo.
EBR dojechał.
kolejny.
Dobra, póki co mnie nie przybijają.
Dawać, dawać, dawać. 140, 140. Dobra, weźmy tak, bo ich jest dużo. Gumi tu na spokojnie, a tymi wszystkimi czołgami weźcie, zraszujcie ich w drugą stronę, bo oni tu są na snajpie. Eber jest pode mną.
EBR.
Eber na strzała. Bardzo ładnie. Weźcie tam razem. Ebolą tu jedź, tu ebolą jedź i zróbcie tą stronę na spokojnie.
Oni bardzo łatwo mogą stąd zrotować i wysnajpić.
Wiem, dlatego musicie to szybko tam zrobić razem. Razem, nikt nie może sam jechać. Razem musicie.
Jedźcie te
Nagoń? Z
Ja zobaczę, czy rotują. Jeśli rotują, to medami 430 musicie...
Trzeba skończyć.
Rotują, dobra, to podjedźcie tą 140 i 140 jest. Bardzo ładnie.
Bierze, jedzie.
Dobra, rotują, to zróbcie to i zajmijcie pozycję.
Na traku 140, wyjmujemy ją. Podspotujesz ją?
Zajmujemy pozycję, dobra, jedźcie do przodu, tą 140 jedź.
Ja wypycham.
140 kończcie na 100.
Kończcie czołgi.
Pycham już cifem.
Dobra, jedziemy, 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 to jest 104, 430, jedziemy, jedziemy wszyscy, jedziemy, gonimy ich.
Idę do ciebie jak coś,
Macie 1500, macie 1500.
Kończcie czołgi, kończcie, 140, 907, snipe to, snipe to.
Snajper, snajper.
1 HP.
Rabarbar na jednym.
Dzisiaj schowaj się gdzieś.
Arton, pomagaj, tutaj, zróbcie to. Tylko na spokojnie, Gumi, Krysiu, spokojnie, Krysiu, spokojnie, zróbcie snajpy macie.
Mnie już nie ma.
Druga 140.
Gumi, spokojnie.
Mać.
Na spokojnie. Chrisu, masz po prawej stronie masz! Przyceluj!
Przejadę za kapa może, co?
Ja tu potrzebuję pomocy.
Kończcie cele. 140 kończcie.
Dobijaj tego.
I żeby Adrian nie zginął.
Fiszu, kończ go.
I teraz tego na 140.
Brawo.
Sify mnie przysnajpiły stąd.
Fiszu, dawaj go.
Fiszu, musisz go skończyć, musisz go skończyć.
Muszę po niego jechać, a tam jeszcze snajpi.
Kolejna 140. Chrisu, Chrisu, snipe.
Nie zjeżdżasz, Fiszu, nie zjeżdżaj.
No nie, nie, oni mnie teraz...
Jedźcie tym, musicie podjechać, musicie tymi podjechać, bo oni mają jeszcze tu snajpę. Do przodu. Tu na te...
Jak Fiszu zginie, to pójdę na kapa.
Panowie, jedźcie tymi
Adamos,
Jedźcie, bo oni tu zaraz zrobią i jest po bitwie. Po bitwie.
Jedźcie szybko, bo ja nie mam jak ratować arty.
Duma wyjebało.
Jedziecie szybko.
Jedźcie wszyscy górą.
Czekaj
Co z tym drumem jest?
Wywaliło go.
Chodzę już, chodzę.
140 już jedzie po mnie.
Na spokojnie.
Fiszu.
Na 900. Młody, puść Johnnego.
Jaros, czekaj, Jaros.
Kurde.
No i teraz skapują nas.
Nie no, może nie skapują, no. Chrisu, masz lepszą pozycję.
Byli do porobienia.
Tak, no kurwa, to można było tak łatwo porobić.
Niestety.
Goniliśmy ich, a później zostaliśmy no.
Czołgi już mniej mamy. Bo mieliśmy Rudego, który zginął i Feniksa.
Te czołgi tutaj niepotrzebnie zatrzymały się.
Nieprawda, no może, że Rudy na początku zginął, owszem, ale potem było tak, że mieliśmy przewagę. Ja tutaj miałem taką kluczową pozycję, że szok.
Medami, STB-kiem za bardzo tam wyjechałeś, też zginąłeś, powinniśmy byli stać i snajpić, bo tu dwa czołgi za darmo zrobiliśmy sobie,
Dobra, chodzi o to, że Rudy nie miał w ogóle osłony, a Druma wyjebało w pewnym momencie.
A ciężkimi też nie powinni tak raszować później.
No też nie ma... Kurde, co chwilę mamy jakieś problemy, że kogoś wywala.
Trzeba było ich rozgrywać na spokojnie, zwłaszcza, że mieliśmy artę, a oni nie.
Znaczy i tak byśmy tego nie wyciągnęli. Nawet jakby Druma nie wyjebał.
To było do zrobienia, tylko za agresywnie, nie?
Było do zrobienia, na spokojnie byśmy ich porobili.
Znaczy, no.
Ja się zgadzam z Gumim, że te chieftainy powinny zjechać na kapa i kapować i to by było wygrane.
Tak, i oni wtedy poradzilibyśmy sobie lepiej
No. Mhm.
A tu się zatrzymaliśmy tymi ciężkimi, one nic nie
z medami, nie?
Tak, tam wszyscy staliście prawie przez minutę w ogóle.
robiły. Tak.
Ja ich specjalnie goniłem, żeby odwrócili na mnie uwagę, odwrócili, zabili mnie i se pojechali dalej.
A to chodziło o to, jak tu porobiliście tego konka, trzeba było jechać.